Cześć, witajcie. Przyszła do mnie paczucha z pustynnikami. Są to kwiatuchy dosyć wysokie. Też to ostróżki, jakaś kuzynka może. Ma różne odcienie kolorów. Od czerwonego, różowego, białego, brązowego po żółty kolor. Jest chyba trzy odmiany czy cztery. Może na koniec postaram się wyciągnąć jeden chociaż taki korzeń. Pokażę Wam w internecie, jak wyglądają w rzeczywistości. W Polsce myślę, że tak do dwóch metrów mają wysokości, mogą urosnąć. Natomiast z Himalajów, bo tamte, z tamtych rejonów pochodzą, mogą nawet dorastać do trzech metrów. Tak jak powiedziałem, do trzech metrów w tamtych rejonach. U nas to około półtora metra, dwa metry. Ale sam kwiatostan może mieć nawet sześćdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt. Także jest to imponujący flowersik w różnych barwach. Widzicie, pomarańczowy, mocno żółty, biały kolorek. Tu mamy miksa, różowy, czy bardziej brązowy, taki lekko brązowy. Kwiatuchy są drobne, tak jak i u ostróżki. Jak wspomniałem, to jest mój pierwszy raz z tą roślinką. Pochodzi z, z Azji Środkowej, wymaga dobrej, przepuszczalnej gleby. Na dno możemy podsypać piasku, żeby był fajny drenaż. Możemy posadzić do gruntu lub na przykład do donic. Termin kwitnienia, no, w zależności od źródła, znalazłem i w czerwcu, i lipcu, sierpniu, czyli jakiś okres wakacyjny. W jednym, na jednej stronie było w czerwcu, na drugim, że w lipcu, sierpniu, więc myślę, że od odmiany to zależy, bo jest ich ponad sześćdziesiąt odmian tego pustynnika, także, także sami rozumiecie. Jeśli chodzi o podlewanie, to raczej średnio. Jedynie w okresie kwitnienia, czyli w wakacje podlewamy więcej, bo wtedy ładniejsze będą kwiatostany. Tak to on nie lubi zalewania, bo po prostu no, zgniją korzenki. Po przekwitnięciu, tak mniej więcej miesiąc, możemy wykopać we wrześniu, w sierpniu, w zależności kiedy kwitnie, czy w czerwcu, czy w lipcu, czy w sierpniu. Więc gdzieś miesiąc, dwa potem wykopujemy. Tak jak na przykład dalię przechowujemy. Jest jeszcze też opcja zostawienia go w gruncie, ale go trzeba na zimę przykryć, żeby nie zmarzł.
To są takie grube konary. Moje są takie mniejsze, widać młode sadzoneczki. No są okazałe kwiaty. Na pewno będą ozdobą niejednego ogrodu. A myślę, że w większości jak posadzimy kilka sztuk, to wtedy będzie większa plama i będą lepiej wyglądały w ogrodzie niż jedna sztuka. Ja tam wziąłem tylko po kilka, jak się rozmnożą, <laughs> no to będzie ich więcej. Można rozmnożyć przez kłącza, to jak i dalie, inne podobne kwiatuchy. Jest opcja z pobrania nasion z kwiatów, ale to jest taki mały minus. Na to trzeba czekać około czterech pięciu lat. <laughs> Trzeba mieć cierpliwość, więc lepiej kupić i będzie szybciej. Pust, pustynnik inaczej Eremurus himalajski rozrasta się, tak jak powiedziałem przed chwilą, poprzez kłącza. Są one delikatne, więc trzeba uważnie wykopywać, żeby nie uszkodzić. No kłącze po prostu. Termin sadzenia może być wrzesień, a może być kwiecień. Z tym, że w kwietniu sadząc trzeba brać pod uwagę, że mogą być jakieś przygruntowe przymrozki, może je skosić, bo one wcześniej wychodzą, więc pasowałoby je przy, czymś przykryć liśćmi, czymkolwiek, żeby po prostu mróz nie skosił. No pierwszy wiadomo, nie kwiatków, ale pączków, listek, żeby po prostu było ok. Więc należy przykryć czymś, zabezpieczyć. A tak wygląda kłącze, które wyciągnąłem. Zobaczcie. Trochę jak pająk. No ładne, to okazałe. Chyba większe, tamte niektóre są mniejsze, ale nie wszystkie. Jeszcze jakiś gratis. No cebulę. <laughs> Tulipany trochę późno, ale można wsadzić do donic i wyskoczą. Najwyżej będą kwitły trochę później. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i polecam posadzić takiego fajnego pustynnika w waszym ogrodzie, na działce czy w donicy. Trzymajcie się, cześć. Możecie napisać w komentarzu, jeśli ktoś wcześniej uprawiał pustynnika, opis jakiś, jak się, czy się sprawdził, na waru-, jakie ma warunki w ogóle, bo każdy z nas w innych rejonach Polski mieszka, więc wiadomo, w Zakopanem będzie inaczej, nad morzem, w Warszawie inaczej, inne temperatury, inna zima.
No, możecie zostawić jakiś fajny komentarz, jeśli ktoś po prostu e, uprawiał lub nie uprawiał i chce coś się dowiedzieć, to co będę mógł, to, to po prostu doradzę, choć sam doświadczenia z tą roślinką akurat nie mam. Więc to jest mój debiut. No to trzymajcie się, cześć.